Dzień dobry Państwu. Mamy tutaj takie zadanie. Oblicz, ile jest różnych czterocyfrowych a liczb kodów PIN, w których cyfry mogą się powtarzać. I weźmy sobie podpunkt A, mamy liczby, czyli mamy do dyspozycji zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i mamy z nich utworzyć sobie różne czterocyfrowe liczby. Ok. Można tutaj użyć oczywiście wariacji z powtórzeniami, no ale tutaj musimy rozpatrzyć dodatkowy przypadek pod tytułem zero nie może się pojawić na początku, więc tu mielibyśmy dużo roboty i rozpatrzymy to, że tak powiem, na chłopski rozum, metodą kresek. A więc, co tutaj może być? Tutaj może być jeden, dwa, wszystko do dziewięciu, tutaj nie może być zera, no bo nie ma czegoś takiego jak zero, jeden, dwa, trzy, a przynajmniej nie jest to na pewno liczba czterocyfrowa, prawda? Czyli tutaj mamy dziewięć opcji. Tutaj z kolei, co może być? jeden, dwa, przepraszam, zero, jeden, dwa do dziewięciu, prawda? Czyli mamy zero, jeden, dwa do dziewięciu, mamy dziesięć możliwości. Tutaj sytuacja się powtarza, tutaj sytuacja się powtarza, prawda? Czyli od zera do dziewięciu możemy wszędzie, poza cyfrą tysięcy, na samym początku władować, więc mamy dziesięć możliwości, a na samym początku dziewięć. Dlaczego tak robimy? Bo cyfry mogą się powtarzać, prawda? No i tutaj to będzie dziesięć razy dziesięć razy dziesięć razy dziewięć, czyli mamy dziewięć tysięcy. dziewięć tysięcy różnych cyfr, liczb czterocyfrowych, w których cyfry mogą się powtarzać. No generalnie dość sporo. Podpunkt B. Mamy kody PIN. Kody PIN nie mają tej zasady, że zero nie może być z przodu. Bo oczywiście może być zero, jeden, dwa, trzy, zero, siedem, jeden, dwa, zero, siedem, osiem, dziewięć i tak dalej, i tak dalej. Dobra, no to znowu metoda kresek i mamy sobie dziesięć razy dziesięć razy dziesięć razy dziesięć, prawda? Bo tu możemy sobie przejść od zera do dziewięciu, od zera do dziewięciu, wszędzie tu może być od zera do dziewięciu, czyli mamy dziesięć tysięcy. Jeszcze więcej niż liczb czterocyfrowych, w których cyfry mogą się powtarzać, prawda? To zadanie akurat, właściwie ten podpunkt, moglibyśmy faktycznie spojrzeć sobie na z wariacji z powtórzeniami, prawda? I mamy N K, mamy czterocyfrowe ciągi i dziesięć cyfr do dyspozycji, prawda? Czyli możemy znowu spojrzeć dziesięć do czwartej, no i faktycznie dziesięć tysięcy. Ja dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów.